Genezę Armii Krajowej stanowi utworzona we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Służba Zwycięstwu Polski. Jej szefem był generał Michał Karaszewicz-Tokarzewski. Ta organizacja miała na celu powołanie lokalnych ośrodków władzy, a także zapewnienie w przyszłości odbudowy Armii Polskiej. Już w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wódz naczelny Władysław Sikorski uznał organizację za sanacyjną i została ona przekształcona wraz z zachowaniem struktur w Związek Walki Zbrojnej. Pierwszym szefem Związku Walki Zbrojnej został generał Kazimierz Sosnkowski. Po klęsce Francji wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku okazało się, że jest problem z koordynacją działań. Niebawem organizacja została podzielona na okupację niemiecką, na jej czele stał e, Stefan e, Rowecki e, Grot, i okupację sowiecką. czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku naczelny wódz Władysław Sikorski wydał rozkaz o przekształceniu Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową. Był to akt polityczny, miał na celu zjednoczenie różnych organizacji zbrojnych i miał też na celu pokazanie, że w kraju, w konspiracji istnieją jednolite siły zbrojne podporządkowane rządowi w Londynie.